No i oto słynny most obrotowy w Starym Dworku. Tutaj widać ta listwa w kształcie takiego łuku, bo to jest przekrój koła. Na środku jest mechanizm awaryjny obracania tego mostu. Podnosi się tą klapkę i wtedy całe to przęsło ustawia się w poprzek wobec drogi. No niestety, z tego co mi wiadomo, w dniu, na chwilę obecną ten most już jest nieodwracalnie nieodwracalny. Ale być może uda się zobaczyć to, czego nie widziałem poprzednim razem, czyli wejście do, do środka. Jest tutaj nas grupa, tak fajna, duża grupa osób, którzy nie boją się niczego. Wycieczka wyjątkowo fajna. No i jak widać, pierwsze osoby już szczęśliwie <laughs> znajdują się w środku pod przęsłem. Zaraz też tam wejdę i wznowię nagrywanie. No i tak, tutaj siedzę w klatce, mnie zamknęli za karę właśnie. Dajcie ludzie banana jakiegoś. <laughs> Kebabisz, a nie, kur, kurczak. Mo, bo, zobaczcie, małpki siedzą w klatce. Myślałem, że jakiś wielki nagram, nagram film tutaj o tym obiekcie, ale mogę, mogę pokazać tylko tutaj na doświetleniu sam mechanizm obrotowy. Podobno uległ awarii dlatego, że jakiś idiota kręcił tym mostem przy zamkniętym ryglu, przy zamkniętej blokadzie. Tutaj mamy yy, tabliczkę, znaczy napis producenta Krupp tysiąc dziewięćset trzydzieści sześć. No jeszcze raz przyświecę, bo tam widać jeszcze ten cały, tą samą oś. Ale jeszcze tam wchodzą gdzieś, widzę niektórzy odważni, wchodzą głębiej. O! Nie, dla, dla, tych, dla tej ekipy to nie ma tajemnic tutaj. Wszystko muszą spenetrować. No i tutaj mamy tabliczkę jeszcze na temat tego dworku, tego mostu w Starym Dworku. A, czyli tam, tamtędy jest wejście.
Jakby pięciu tu weszło albo sześciu, to można było go obrócić.
A jak żeś tam wszedł?
Tędy, przez tą dziurę.
A, a przez dziurę, bo tutaj jest...
Tutaj jeszcze mamy na przęśle jakieś, jakieś napisy, ale to jest akurat odwrócone.
Ktoś kłódkę zamontował, żeby komuś nie wpadło do głowy.
Tak, tak, żeby obracać go. Tam i tam jest zablokowany, z tej i tamtej strony.
Ta łódka za bardzo chyba nie działa.
No i dobra, to taki tam króciutki filmik, taka, taka zajawka o tym moście. Spodziewałem się cudów. No to wszystko. Jeszcze taka dogrywka mała na zakończenie. Pokażę, jaka to jest liczna grupa osób, pasjonatów. Jedzie ten. Rolnicy jadą na, na strajk rolników. Blokada drogi będzie. Jedzie dobry ziomek rolnik. Może dzięki nim się zawali system. <laughs> Zobacz. Lepsza fura przyczepiona szybę. Poziom wody bardzo wysoki w rzece. Wiosna, wiosenny deszczyk. No i to.
Gdzie to będzie można zobaczyć?